Słyszeliście o takim artyście, Jacek Markiewicz się nazywa. Jestem radykalniejszym widzem niż Jacek Markiewicz artystą rzeźbiarzem. Jeśli artysta prezentuje G formowane przy pomocy zwieracza, to mnie jako widza absolutnie nie interesuje, czy czuł on, jak sam przyznaje, satysfakcję pracując nad tą kupą. Nie obchodzi mnie impuls, który doprowadził do udanej defekacji, ale bryła sama w sobie. Jeśli zobaczę przepięknie uformowaną bryłę, pokolorowaną na blady, a zarazem głęboki, o ile taki może być, w tonie błękit, to się nią zachwycę albo i nie. Natomiast nie muszę, a nawet nie chcę wiedzieć, czy owa bryła jest genialnym efektem ruchów jelit artysty, czy też wynikiem pracy jego wyćwiczonych palców. Co to mnie obchodzi? Po co on o tym opowiada? W końcu dzieło sztuki powinno się bronić samo. A tymczasem czytamy w wywiadzie przesłanym mi przez Wojtka Brojera, mediewista, autora diabelskiego, inżyniera elektronika, właściciela galerii Fundamenty w Dąbrównie i organizatora corocznych plenerów malarskich w Dąbrównie, dziękuję serdecznie, przeprowadzonym z nim przez Katarzynę Kozyrę i Artura Żmijewskiego. No i tam czytamy w tym wywiadzie, tak oto się pytają państwo wywiadowcy, nakupkałeś w galerii w Orońsku. Pierwszy projekt był inny, miałeś obsikać ściany. Wystawa nazywała się Miejsca nie miejsca. Chciałem oznaczyć me, moczem swoje terytorium, a kupa to był impuls, nagła reakcja. Do późna w nocy jeszcze robiłem stelaż konstrukcji oczywiście, aby pokazać właściwą pracę. Pokazywanie swoich wydalin jest krępujące. Nie było ci wstyd, że ludzie oglądają eks- ekskrementalny artefakt? Nie. To była reakcja na to, co się tam działo. Byłem tym bardzo zdenerwowany. Poza tym interesowały mnie różne wydzieliny z człowieka. Wcześniej pokazywałem już ślinę, plwocinę, krew i mocz. Przyszedł czas na kupę. Był taki projekt, żeby grono znajomych, wśród których się obracałem, pokazało wspólnie swoje wydzieliny. On został później zrealizowany. No nawiasem mówiąc, nie ma to jak ze znajomymi nafajdać. Fajnie jest wtedy chyba. <clears throat> Dlaczego wydzieliny? Co interesującego jest w krwi miesięcznej, w ślinie, w spermie? Coś bardzo ludzkiego. Trudno mi to nazwać. Ludzkiego? Każde żyjątko ma w sobie jakąś limfę i jakiś ekskrement. Robimy to wszyscy, jak zwierzęta, ale bardzo się tego wstydzimy, unikamy mówienia o tym. Cisza nad defekacją jest bardzo ludzka.
No pewnie, że tak. Co czułeś, pracując nad kupą? Satysfakcję. Wystawa nie była zbyt ciekawa, a wystawiający artyści nosili wysoko nosy. I miałem satysfakcję, że nasrałem. Zrobiłem to zresztą z dbałością o formę powstającego obiektu. Chcesz nam mówić, że kształtowałeś tworzywo zwieraczem? Byłem świadomy każdego formującego materię gestu. Proszę bardzo. Tyle cytat. A jeśli artysta uważa, że próbując nago uwieść nagą figurę ukrzyżowanego, bo i takie miał pomysły i realizacje artysta Markiewicz, nie, przepraszam, Markowskich. Pokazuje on wtedy niegramotnym wierzącym, że uwodzi tylko drewno, a więc nie ma sprawy, bowiem działa na widzów przez sztukę, aby ich wyprowadzić z błędu bałwochwalstwa. To może oznaczać, że absolutnie nie rozumie i, co jeszcze smutniejsze, nie czuje niczego, co może być po ludzku istotne w dziejach kultury i mentalności. Yy, tak o tym mówi. Do pracy, w której pieszczę figurę ukrzyżowanego Chrystusa, motywowała mnie chęć obrazy tego, co nie jest Bogiem. Liżąc wielki średniowieczny krucyfiks, dotykając go nagim ciałem, obrażając go, gdy leży pode mną, modlę się do prawdziwego Boga. Obrażałeś tylko krucyfiks? Dla widzów było to obrazoburstwo. Poprzez użycie krucyfiksu obrażałem ich samych. Dla nich był to Bóg, dla mnie drewno. Twoja pierwsza wystawa odlewy z ciała, twoja modlitwa, płonące świece, cytaty z Biblii. Moja twarz odlana z miękkich form, bardzo zniekształcona, w sąsiedztwie cytaty z Biblii, Panie, wybaw mnie z tego ciała śmierci. Ciało zdawało mi się czymś złym, grzesznym, nie umiałem się przed nim obronić. Istnieje grzech? Istnieje! Jak czułeś się, zdejmując krucyfiks ze ściany w Muzeum Narodowym w Warszawie? Świętokradztwo czy działanie radykalnego mistyka ekstatyka? Oj, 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 mocno. Nie ma to jak takie mocne pytania, co nie? Wyrosłem w tradycji katolickiej. Serce chciało wyskoczyć mi gardłem. Frapują mnie słowa, jestem nagi, więc obrażam to, co pode mną. Wiesz, z czym mi się to kojarzy? W technikum leśnym naoglądałeś się różnych spodnich warstw. Ostatnio powiedziałem swojej kobiecie, że używam seksu zamiast samogwałtu. Już się tak często nie onanizuję. Chciałem uwieść, chciałeś uwieść Chrystusa? Tak. Co ciebie powstrzymało? Zabrakło czasu, siedziała przy mnie strażniczka i doglądała, by obiekt nie został zniszczony.
Na szczęście zasnęła, a ja rozebrałem się i położyłem obok krucyfiksu. Dziewięć minut później obudziła się. Film trwa zatem dziewięć minut. Zanim opanowałem emocje i zacząłem myśleć, było po wszystkim. Jedna kamera łapała non-stop cały obraz, a inne krążyły wokół. Na wystawach monitory były ustawione na planie krzyża. Ech. Muszę jeszcze dodać, że nie czuję się urażony w swoich uczuciach przez artystę i nie jestem w stanie na niego się złościć. Jego rozmowa z Kozyrą i Żmijewskim jest z punktu widzenia psychosocjologicznego całkiem interesująca, a raczej może wstrząsająca. Mam jednak jakieś dziwne przeczucie, że nie jest to rozmowa o sztuce. Mnie osobiście informacje tam zawarte do odbioru i oceny dzieł sztuki nie są do niczego potrzebne. Przeczytajcie zresztą całą rozmowę, przeżyjcie ją, przeżujcie i prawdopodobnie wyrobicie sobie własne zdanie.